Cześć! Samsung Galaxy S10 już w moich rękach, ze świetnym ekranem, zresztą zdążyłem się już przyzwyczaić do takich dobrych ekranów w Samsungu z poprzednich modeli, tak samo zresztą jak do bezprzewodowego indukcyjnego ładowania. Tu w tym modelu S10 producent zastosował 12-watowe bezprzewodowe ładowanie i na biurku sprawdza się to po prostu świetnie. Odkładam sobie do ładowarki właśnie takiej biurkowej, bezprzewodowej i Samsung jest automatycznie ładowany. Ale co w samochodzie? Jeżeli chcemy na przykład korzystać z telefonu i mieć pewność, że jest zawsze naładowany, no to proszę bardzo, uchwyt Extreme z funkcją bezprzewodowego ładowania, moc 10 W, także tylko 2 W mniej niż to, co tu Samsung mógłby przyjąć, że tak powiem. I jeszcze jedna ciekawa funkcjonalność tego uchwytu, zobaczcie. Cyk, odkładam i łapki automatycznie się zacisnęły. Jeżeli chciałbym teraz podjąć telefon z powrotem, wystarczy ucisnąć klawisz, łapki się rozsuwają. Mamy tu też regulację tej dolnej stopki, tak żeby sobie dopasować do każdego rodzaju telefonu. I być może też taka uwaga, niektórzy krytykują, że w tym Samsungu ten przycisk power jest zbyt wysoko. No fakt, przy użytkowaniu może nie jest to najwygodniejsze, ale też nie ma tragedii. Natomiast jeżeli macie uchwyt, gdzie nie ma takiej regulacji stopki i na przykład właśnie te uchwyty wychodzą wysoko, no to w przypadku S10 nie ma możliwości, żeby te ramię ucisnęło Wam przycisk zasilania i włączyło czy wyłączyło telefon. Jak jesteście ciekawi, jak funkcja tego automatu jest realizowana, to mogę Wam podpowiedzieć, zresztą też za pomocą tego Samsunga i jego aparatu. Zobaczcie sobie. Możemy nawet wykorzystać teraz opcję dwukrotnego zbliżenia. Tu w tym wyżłobieniu jest taka diodka podczerwieni, która sobie co jakiś czas mruga. Jeżeli ona nie natrafia, jeżeli światło wylatuje i nie natrafia na żadną przeszkodę, no to po prostu to się nie zamyka. Natomiast jeżeli przystawimy coś do tego wyżłobienia, no to światło podczerwonie się odbije, trafi z powrotem do sensora i łapki się zamkną. No teraz ja tu macham rękoma, więc to działa trochę niestabilnie, ale uwierzcie mi, że w praktyce to działa 100 na 100. W tej chwili jest otwarte. Jeżeli zbliżę tutaj jakąkolwiek przeszkodę, rękę, telefon, łapki się zamykają. Odblokowanie najłatwiej jest realizować poprzez naciśnięcie tutaj klawisza z boku i łapki się rozsuwają. Co więcej o uchwycie? No to tylko uchwyt w sumie ciężko tu się rozwodzić, ale zobaczcie, jest zamocowany do kokpitu. Tu jest taka specjalna, trochę można powiedzieć taka silikonowa podkładka, która czepia się nawet takich porowatych powierzchni, nie do końca płaskich. No i oczywiście do szyby również można to przymocować, jeżeli ktoś lubi mieć na szybie tego typu sprzęty, to żaden problem, może być to również tak zamocowane, standardowo, klasycznie bym powiedział. O, nie straszne mu nawet. Zobaczcie takie nierówności. Zaraz pudełka pospadają, ale uchwyt stabilnie trzyma smartfona.
Testy w Hadronie są niewątpliwie sprawą priorytetową.
Czy przewidziano jakiś rekompensatę za utratę na wartości na samochodzie?
Trzeba firmy Extreme zapytać, czy za testowanie ich uchwytów przewidują jakąś rekompensatę, jeśli chodzi o zawieszenie.
Nie no, ale jest ok, jest mega stabilnie. Chyba tyle. Po ten uchwyt i też inne uchwyty marki Extreme, na przykład też grawitacyjny, który jakiś czas temu prezentowaliśmy, zapraszam na stronę sklephadron.pl. A tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego filmu. A jeszcze jedno zapomniałem Wam powiedzieć o ciekawej funkcjonalności tego urządzenia. Słuchajcie, w większości samochodów jest tak, że jak gasimy silnik, to ginie zasilanie w gnieździe zapalniczkowym, czy nawet w gnieździe USB i teraz nie mógłbym takiego telefonu wyjąć bez szarpania się z tym uchwytem. Ale w Extreme, zobaczcie, wyjmuję przewód, upewniamy się, że na pewno nie jest zasilany. W Extreme jest zabudowany akumulator i to powoduje, że teraz bardzo łatwo wyjmuję ten telefon, bo po prostu on dalej działa z własnego zasilania. Teraz już wszystko. Trzymajcie się, cześć.